Kochani, witam Was na moim kanale. No i dzisiaj zapowiada się bardzo fajny odcinek z gościem specjalnym, czyli moją siostrą. Um, tak, miałam się ładnie zaprezentować, ona siedzi na stole i je ciastka. Ale kochani, dzisiaj będziemy robić w sumie dokładnie to, co ona, e, ponieważ e, będę papugowała moją siostrę przez e, cały dzień do końca dnia, powiedzmy. Więc e, zobaczymy, jaka będzie jej reakcja.
Myślę, że myślę, że to nawet godzina to jest za świat, bo ona pójdzie niedługo spać. <laughs> Chyba że też pójdzie spać, to będziesz papugować po niej.
Tak, tak, więc... No fajnie by było, bo ogólnie jestem trochę przeziębiona, nie wiem, czy widać, ale strasznie mi głowa boli, więc będzie trochę mniej energii, ale i tak postaram się dla Was nagrać ten odcineczek, więc...
I słuchajcie, co chcieliśmy powiedzieć? Zobaczymy reakcję Nignelci na to, że robi wszystko samo, samo co ona.
No, <laughs> ciekawe, czy będzie mi wyzywać, czy coś.
No, dobra, to co? Zaczynam usiąść koło niej i sobie tak bujaj nogami, zobacz.
Ale się nie odzywać mamy.
No, no, nie odzywa się do niej za bardzo, nie? Ja kamerkę położę tutaj, słuchajcie. Żeby było naturalnie, to ja sobie wyjdę.
Mhm.
Ej, kurwa.
Ej, kurwa. Przenosimy się. Mm?
O, i ja.
I
Ja sobie.
Ta, ta nie da.
Ciepło.
Tepu.
Ale ty nie masz takiej maski.
Czytamy, otwórz na tej stronie.
Ciepło.
A co ty czytasz? A, wadniki?
Hej, tata.
Ej, tata.
Hipo, hip.
Wiesz co, ten odcinek to akurat jej pasuje, wiesz? To, że ty robisz to, co ona. Bo to, to zarówno byś mógł nazywać bawię się razem z Nelą przez cały dzień.
Tak.
Zrób rękę. Poczekamy na jej scenkę.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Uszy.
Cześć, zrobiłaś?
Ona się w ogóle nie denerwuje na Nikolę.
Pieska, tu jest piesek.
Ja cześć.
Tu jest piesek, proszę.
Razem.
Razem? No to proszę.
Proszę. Ej!
Mój.
Mój!
Mój.
Mój!
Ha, ha.
Mój ha!
<laughs> Wyśmiała ją.
Mój, mój!
Mój, mój.
Się nie skończy.
Mój.
Mój, mój, mój.
A, ty co?
A ty co?
A papier kamień nożyczki grała?
Nie, nie.
Skąd ona umie? No nie wierzę.
Trzeba.
Trzy, dwa, trzy. Jej! Jej!
Tak.
Hmm.
Tak, nie tak. Tak.
Hmm.
Hmm.
Nikola papuguje po tobie, Nela? Czemu ta Nikola robi tak samo jak ty?
Wow.
Wow.
E.
Mm. Ej!
Mm.
Mm. Mm.
Mój, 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 mój.
Mój, mój. Mój. Mój.
Papier, kamień, nożyczki, no.
Okej.
Trzy, cztery.
Ja mam, jej.
Ja wygrałam.
Ja wygrałem.
Skąd on tu umie?
Dobra, poczekamy jeszcze za jedną scenką.
Nie da to zjeżdżanie. To jest
No dalej, dalej, jedziesz, jedziesz. Jeszcze zostało ci piętnaście minut, Nikola.
już dwadzieścia razy.
Trudno, piętnaście minut.
No.
To jest challenge, słuchaj.
Miała być godzin, godzinka miała być, tak?
No, a godzinka?
Czy ty złamiesz to?
Mój już pięćdziesiąt raz tu.
No to jak godzinka, no to jeszcze pół godziny.
Nie no, już mniej.
Myślałam, myślałam, że to będzie...
Natalka.
A tak umiesz zjechać?
Ej.
Też muszę spisam.
Jeszcze się przestań.
Jezu, ja bym się śmiała, jakby teraz się pękła.
Ale że ona i tak jest mocna, naprawdę.
Nelcia, dzisiaj najlepszy dzień ever, co?
Ta, bo siostra z nią spędza godzinę. <laughs> Jeszcze też w ogóle.
I robi to, co ona.
Już.
To miało być, wiesz, złości.
Nie.
Razem mi się tylko się pokłóci.
Mama.
No spójrz.
Mama, mama.
Mama.
Może tutaj.
No, super! I Nikola też zjedzie, zobacz.
Siu.
Ja nie.
Moje kolana nie wytrzymają. Bo mi się
<laughs> Ale śmieszne.
się kolana klinują.
Co ta Nikola?
Mama, kiedy? Kiedy?
Krem? No, Nikola, teraz trzeba się malować chyba.
Tutaj. Kiedy?
Krem.
Krem. Tobie też zrobię.
Nie, nie boi.
Nie boi.
Aha, bo ona się posmarowała, bo się uderzyła.
Wiem.
Już ogień.
Już okej.
Już, okej.
Już ogień.
Widzisz, jak ona dba o tą Nikolę?
O, już nie. No.
Czekajcie, mama coś wymyśliła, żeby coś robiła. Co tam jest? O, nie widzą farby. <clears throat>
Czekaj, no niech zachodzi. Dobra, on się skończył. Hej!
Też tak nogą. No widzisz, jak tam u nas. O.
Chodź, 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 chodź.
A tu?
Nie.
Nelka? Nela, zobacz, co tu jest. <laughs> Ona szuka pod stołem. No zobacz. Tu ci mama do góry szykowała farby do malowania.
O nie. Możesz wykorzystać Nikolę.
O! No wyleją wodę na siebie tam na głowę. Co robicie? Macie bazę?
Mój tata tu kolano tutaj.
Nikola robi to, co ty?
Nikola, chyba masz wejść pod stół. O, proszę bardzo.
Koi.
Sykoi.
Mój.
Mój.
Mój koi.
Mój.
Mój.
Koi. Mój.
Jak to?
Nie to.
Nie, ja kusy au.
Nie, ja duży au.
Tata, ty ja kusy au.
No ty duży au.
Ja duży.
Słuchajcie, ona by mogła tak cały dzień z tą Nikolą, wiecie?
Chyba. Ona jeszcze nie wie, co to papugować chyba.
To ja kusy au.
Ty kurzy au?
To.
Mhm. A czy, jaki duży piesek ma być?
Um, kusy.
Ale gdzie wydrukować tata ma?
Tak.
Będziesz kolorować? Dobra, to tata idzie wydrukować, tam jest drukarka.
A ja się z wami będę żegnać chyba już, bo koleżance się to podoba.
Bo koleżance by się to podobało przez dwadzieścia cztery H, żeby nawet żeby z tobą spała, nie?
Aha.
Chciałaby, żeby Nikola z tobą spała, Nelka?
Nie, ja tacie. Ja, ja, ja tutaj.
No.
No, w nocy było nieźle, ale to
Tato,
Ale możecie dać odcinek jakiś fajny z Nelą na przykład, jaki by jeszcze mógł być.
może w innym odcinku. Tak, możecie dawać propozycje, bo Nelka
o, tata,
Co ona by mogła
chętna.
o, tata, o, ja lubię, o.
zrobić? Już tato idzie drukować.
A ja się już z wami żegnam, kochani.
Nelcia, zrób papa też, widzą?
Pa, pa.
Pa!
Pa, pa.
Suba mają zostawić? Suba?
I lajka umiesz.
Powiedz lajka.
Ja.
Lajta. <laughs> No to może być lajta.